Sieć wsparcia społecznego, rozwijanie umiejętności komunikacyjnych na zajęciach teatralnych. Umiejętność komunikacji jest naprawdę ważna, ponieważ jest to sposób wyrażania siebie. Jeśli nie komunikujemy się ze sobą jasno, nie ma sensu komunikować się w ogóle. Aby być dobrym partnerem do komunikacji i skutecznie komunikować się z osobami z niepełnosprawnością, musisz być przygotowany do korzystania ze wszystkich narzędzi komunikacyjnych. Musisz podążać za wskazówkami osoby, z którą się komunikujesz i musisz działać w jej tempie. Osoby z trudnościami w uczeniu się mogą osiągnąć wszystko, jeśli mają odpowiednie wsparcie w nauce. Umiejętności komunikacyjne są ważną częścią integracji społecznej i bycia członkiem grupy teatralnej. Umiejętność wypowiadania się jako osoba niepełnosprawna, ale także słuchania innych jest ważna dla życia osobistego i relacji społecznych. Zbierzcie się razem. Podziel grupę na pary. Jedna osoba w każdej parze powinna mieć zawiązane oczy. Zadaniem osoby z zawiązanymi oczami jest pobieranie określonych przedmiotów ze środka koła w oparciu o wskazówki podawane przez jej partnera. Ćwiczenie to wydaje się dość proste na początku, ale staje się bardziej skomplikowane, gdy więcej osób z zawiązanymi oczami wchodzi do koła i zaczyna próbować znaleźć przedmioty. Na koniec omów metody stosowane przez uczestników, aby zredukować hałas i zamieszanie, a skupić się na pracy zespołowej. Ćwiczenie to zachęca do komunikacji werbalnej, wzrostu umiejętności opisowych, słuchania i rozpoznawania głosu oraz pomaga rozwijać zaufanie. Osoby z niepełnosprawnością często napotykają trudności w niewerbalnej komunikacji w przedstawieniu teatralnym, takich jak mimika twarzy, ton i wysokość głosu, gesty pokazywane za pomocą języka ciała oraz fizyczny dystans między rozmówcami, który pomaga drugiej osobie ocenić, czy jesteś prawdomówny i jak dobrze słuchasz. Poduszka to ćwiczenie jest prostą grą, która wymaga co najmniej dwóch lub trzech osób. Dwoje partnerów dzieli się jedną poduszką. Eksperymentuj z różnymi sposobami dawania i brania poduszki, bez używania słów. Niech to będzie coś bardzo cennego i wartościowego. Niech to będzie coś nieciekawego i niesmacznego. Niech będzie bardzo ciężka. Niech będzie lekka. Niech będzie kłująca. Udawaj, że to tykająca bomba, kot, gorący talerz, noworodek. Ćwiczenie to zachęca do komunikacji niewerbalnej i mowy ciała i poprawia umiejętności prezentacji fizycznej. Innym trudnym scenariuszem jest umiejętność słuchania się nawzajem i współdziałania w grze. Jedno słowo na raz. To ćwiczenie improwizacyjne wymaga co najmniej dwóch lub trzech osób, ale im więcej, tym lepiej. Jedyną zasadą tego ćwiczenia jest to, że musisz opowiedzieć historię, w której każda osoba wnosi tylko jedno słowo na raz. Na przykład pewnego dnia nasz kot uciekł i utknął na drzewie.
To ćwiczenie improwizacyjne zachęca do kreatywnego myślenia, pracy w grupie i zręczności werbalnej. Wspaniałą rzeczą w tym ćwiczeniu improwizacji jest to, że każda osoba musi odegrać niewielką rolę w procesie twórczym, ale nikt nie może przejąć całej historii. Poniżej znajduje się kilka zaleceń dotyczących udziału w integracyjnych zajęciach teatralnych z osobami z niepełnosprawnością. Szanuj umiejętności innych i sposób ich komunikacji. Wszyscy musicie używać własnego ciała. Wykonuj ćwiczenie na klatkę piersiową, rozluźnianie różnych części ciała i angażuj się w dyskusje grupowe na temat najtrudniejszej części ćwiczenia. Poczuj komfort i współpracuj ze swoimi emocjami i z innymi, nie wywieraj presji, używaj własnej wyobraźni, tworząc różne obrazy podczas ruchów. Tworzenie ról, czyli komentowanie, przydzielanie zadań innym osobom, dyskusje na temat mocnych i słabych stron roli oraz tego, jak można ją zmienić. Stworzenie przyjaznej atmosfery. Na początku przedstawiamy się, krótka rozmowa, wyjaśnienie, jaki będzie temat naszej rozmowy i jak wykorzystamy naszą rozmowę. Nie sugeruj odpowiedzi. Proś o jedną rzecz, a nie o wiele rzeczy jednocześnie. Słuchaj uważnie, nie przerywaj innej osobie. Zakończ rozmowę podziękowaniem.